Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. W dzisiejszym odcinku zagram sobie kilka gierek tutaj wydarzeń. Co my tu mamy? Stumble Up to Trial of Chronos. No dobra, to zagramy, ale zanim to zrobimy oczywiście standardowo co? Kółeczko. 5 klejnotów. Będzie czy 5? Nie będzie. Nie będzie. Będą żetonki. Nie, żetony zdolności nawet bym powiedział. No dobra. Zawsze to coś. Ale żetony by mi się przydały, bo miałbym pudełeczko dla was do otwarcia. No ale nie ma, trudno. Dobra, nie ma co tutaj wybrzydzać. Gramy. Czemu są dwie gry, to nie wiem. Jeden gracz, a tu? Special, nie wiem. Nie ma różnicy dla mnie. A może ma? Nie zwróciłem uwagi. Zagram w jedno, zagram w drugie. A, mogę sobie zagrać w rozrywkę. O, to jest to. No dobra. Okej, to ja gram tutaj. To już wiem, czym jest dlaczego była różnica. Nie znam tej mapki, jak ją trzeba przechodzić. Ale na pewno gdzieś tak. Oho, i teraz od początku? Tie. No dobra, słuchajcie. Czy ja tu mogę przejść na skróty? Ej, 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 ej. Gram papugą. Oj, pięknie gram tą papugą. Spróbujmy. O, zjechałem. Dobra. Widzę, że tu się nie da wskoczyć. Albo może się da, a ja nie umiem. Okej. Czyli rozumiem, że to jest wersja solo, a to jest wersja z innymi? Nie, też ten gracz. Dobra, sprawdźmy. Checkpointy. Czyli to jest takie obby w świecie Stumble Guys. Też gram sam. A wcześniejsze te gry tego typu były takie, że się chodziło... Były wyścigi w sumie. Dobra, tu przechodzę, tu jest w miarę łatwo, to widzę przejść. No, ale... Tu nie potrzeba skakać na to, ale przeskoczyłem w ten sposób, dobra.
Tu na barierkę można skoczyć, czyli też teoretycznie można przejść bez tego. Aha. Za wcześnie się wybiłem, coś mi się wydaje. No tak, to tak nie przeskoczę. Chociażbym chciał przejść do pierwszego checkpointa. No to tu jest na pewno dobra droga. Przetestujmy. A, nie mogę wskoczyć. Czyli... Aha, trzeba pod barierką. Okej, widzieliście to? Można pod barierką przebiec. I teraz tak, tu jest najgorsze. A, on tu zjeżdża. No. Zepsułem. Dotrzyj na sam szczyt. No, ciekawe, czy to się da. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się to udało. Dobra, pod barierką jest przejście na pewno. Na pewno lepsze, bo wtedy się nie spadnie. Dobra, wszedłem tu. I co teraz? Tam jest narysowane, tak? Że tu mam przeskoczyć. Jestem dalej. Mhm. Tutaj jest. O rany. O rany. Dobra, ale spadłem przynajmniej na kostkę. Nie spadłem całkiem. Jest checkpoint. Jest pierwszy checkpoint. Wow, udało się. Dobra, mamy to. Biegniemy do drugiego checkpointu. Uuu. Tu pokazuje mi, że do góry mam iść, tak? No tak to wygląda. Idzie ja tam skoczyć na ten domek. Jest drugi checkpoint? Chyba jest. Tam do góry czy tu? Nie no, pokazuje mi, że tu. No jest, skoro tu jest checkpoint, to nie trafię. Dobra, spadłem. Zobaczymy, czy checkpointy zadziałały. Ojej, ojej.
Ajajajajaj. Chyba trzeba skoczyć z góry, tak mi się wydaje. Jakbym kombinował, żeby tu przejść, ale nie, tutaj się nie da wskoczyć później. No. Właśnie tu jest ta barierka taka, co blokuje. Mhm. Tak nie trafiłem. Dobra, jestem. Aha. Aha. To sobie tu zlecę na dół. To jest dobra rozgrzewka, ta mapka. Ajajajajajaj. No, dobra. Spadłem. To już jest po mnie. No, przeszedłem do kolejnego checkpointu. Dalej nie idę. Dostałem punkty nawet za to jakieś, także całkiem, całkiem. Zagramy sobie w Laser Dasha. A, 4 graczy tylko. Okej. A może na koniec rankingowy jakiś zagramy? Mam bańkę, widzę, ale nie mogę... O, mogę sobie użyć. O, banieczkę mam. Tu już... A nie, myślałem, że ktoś odpadł, ale jest kolega. Można wyżej przeskoczyć. O, już ktoś odpadł. Na pierwszym laserze w sumie. Z przeszkodą. Tutaj kolega odpadł, dobrze. No to będzie to samo, tylko że w trójkę teraz, tak? Ale słuchajcie, swoją drogą to bardzo ładny skin moim zdaniem. Papuga. Próbowałem coś tam rzucić, ale...
O, już odpadł ktoś. Dobra, jest 1 na 1 teraz. No, oczywiście jest tutaj z kolegą na srebrnym poziomie. Zobaczymy, czy nam się uda dotrzeć. Zdobyć koronkę. No, kolega tu będzie próbował mnie wyrzucić na pewno. Co ja mam za dziwne kroki, jakąś taką chmurkę. Przeskoczył. Z Transformersem walczę, coś takiego. O, zginął, prosto wskoczył w laser. Widzieliście to? Było dokładnie widać, jak tu skoczył. No, czyli, o nie, nie mam koronki, mam tylko gwiazdkę. O, no dobra, może być i gwiazdka. A, jest nowy Stumble Pass, widzę. Journey to Dreamland. Podróż do Dreamlandu. Okej, mamy misję. Bierzemy sobie tutaj zaraz te punkciki. Gwiazdki się przydadzą. Jaki skin śpioch? Co to jest? Dobra. No, zagram rankingowy sobie jeszcze w takim razie. Nowy sezon się zaczął, więc można sobie spróbować. O, po angielsku mam. Nie widziałem. Tu mam po polsku, a tu mam po angielsku. No dobra, coś się popsuło chyba im. Nie no jest, gra jest. O! Block Dash. Dobra mapka. A, mam wszystkie misiaczki są drewniaczkami, widzę. Ops. Macie tutaj pilota do telewizora. Oj, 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 było blisko. Bym odpadł.
Bańkę, dobra. O. 15, a czyli tutaj jedna osoba tylko wygrywa. No dobra, no tak, bo to jest rankingowy. To na początku to jest... Nie ma dużego problemu, słuchajcie, żeby przeskoczyć te przeszkody. Chciałem przeskoczyć, ale się nie udało. Ach, tu też nie trafiłem. Trzy osoby zostały, które muszą odpaść. Ach. Jeden odpadł. No, jeszcze się nie poddałem tak łatwo. Aj, się wywaliłem sam. Miałem wcisnąć bańkę, a wcisnąłem to. No trudno. A tutaj bym pewnie przeszedł. No, kolega tutaj no, wygra. Dobra. No dobrze, moi drodzy, słuchajcie. Drewno. Da, zagram jeszcze jedną. Co tam? Nie wygrałem, może teraz się uda. Podróż do krainy marzeń. To chyba tak trzeba byłoby przetłumaczyć ten Dreamland. O, będzie szybka mapka. Ej, ile tu papug jest. Teraz mi się przydadzą ten umiejętność z trójki. O właśnie. Misiaczek. Misiaczek. No, chciał mnie zrzucić kolega. Dobra, tutaj go zrzuciłem, ale wskoczył z powrotem. O, masz.
Czyżby mi się udało przetrwać to? Nie, zobaczcie, jeszcze tu papuga. Ajajaj. Padł kolega. Próbował skakać, skakać i wskoczył w lawę. No i wygrałem. No i dobry koniec odcinka będzie moim zdaniem. Jest pucharek. Na koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie suba, stawcie łapkę w górę. I co? To będzie koniec. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka. Pa, pa.